Świętowano studwudziestolecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Borowej. Uroczystości były okazją do nadania nowego sztandaru i przekazania nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla O S P w Borowej. Obchody rozpoczęły się od mszy świętej w kościele Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej w Borowej pod przewodnictwem proboszcza księdza Jana Wierzby. Słowo Boże wygłosił ksiądz porucznik Marcin Krępa, kapelan Wojsk Obrony Terytorialnych w Dębicy, który podczas homilii nawiązał do obchodów rocznicowych Konstytucji trzeciego maja. W kościele odbyło się także poświęcenie nowego sztandaru. Po nabożeństwie nastąpił przemarsz na plac przed remizą O S P Borowa. Tam uroczysty apel, podczas którego złożono meldunek o przeglądzie pododdziałów. Po odśpiewaniu hymnu państwowego oraz podniesieniu flagi państwowej gości przywitał Stanisław Wilk, prezes O S P w Borowej. Przedstawił też historię jednostki.
Końcowe lata dziewiętnastego wieku dają się zapamiętać mieszkańcom naszej, naszego sołectwa wiele tragicznych zdarzeń, w szczególności dużych strat z powodu częstych pożarów. Wieś gęsto zabudowana, ponad dwieście trzydzieści gospodarstw. Budynki drewniane, kryte przeważnie strzechą, to warunki sprzyjające powstania dużego zarzewia ognia. Do dzisiaj przetrwały wspomnienia z tamtego czasu, kiedy to w małym końcu spaliło się ponad dwadzieścia budynków mieszkalnych i gospodarskich. Początek dwudziestego wieku jest impulsem zorganizowania budowy szkoły w Borowej, kiedy to wójtem jest nasz mieszkaniec Michał Chytaj. Wraz z ówczesnym hrabią z Zasowa, Witoldem Łubieńskim, Janem Skarbkiem, Adamem Cyganem powołują do życia w roku tysiąc dziewięćset piątym Ochotniczą Straż Pożarną.
To jest oficjalna data, niemniej jednak powołanie straży nieoficjalne datuje się na rok tysiąc dziewięćset pierwszy. Kronika z tamtych lat wspomina takich druhów jak Ptak Franciszek, Kuta Jan, Krzysztofczyk Jan, Buch Władysław, który był trębaczem, Wilk Józef, Skarbek Franciszek, którzy angażowali się w działania ratownicze oraz budowę remizy. Już na samym początku hrabia funduje nam sikawkę ręczną, węże tłoczne i sawnę, co zdecydowanie poprawia skuteczność prowadzenia akcji gaśniczych. Społeczność naszej wsi pozytywnie oceniła pracę i zaangażowanie strażaków i w dwudziestym piątym roku funduje pierwszy sztandar i umundurowanie galowe na uroczystości wręczenia. W dwudziestym ósmym roku odbywają się zawody gaśnicze sprawnościowe na szczeblu rejonowym, gdzie Borowa zdobywa pierwsze miejsce. W nagrodę otrzymuje dwanaście hełmów, pasy bojowe i drabinę Szczerbowskiego, która jeszcze służy w wielu jednostkach do dnia dzisiejszego.
Jednym z najbardziej uroczystych momentów było pożegnanie starego sztandaru. Przedstawiciele fundatorów, czyli sołtys Krystyna Krężel, radna Barbara Kuta, Łukasz Kądziołka i druh Wieńczysław Wilk przekazali jednostce nowy sztandar.
Strzeżcie honoru tego sztandaru, jak źrenicy własnego oka.
Przyrzekamy, że honoru tego sztandaru nie zhańbimy.
W skład pocztu sztandarowego wchodzą druhowie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Borowej, dowódca pocztu druh Grzegorz Majka, sztandarowy druh Krzysztof Kuta, asystujący druh Kamil Kizior.
Kolejnym punktem uroczystości było przekazanie samochodu ratowniczo-gaśniczego. Poświęcenia wozu bojowego dokonał ksiądz Marcin Krępa, a kluczyki i dokumenty naczelnikowi Kamilowi Krzysztofczykowi przekazał Józef Chudy, wójt gminy Czarna, który podziękował strażakom ochotnikom za ich służbę i obiecał, że nadal będzie wspierał jednostki O S P na terenie gminy.
Chciałbym strażakom z Borowej złożyć gratulacje od siebie, od w imieniu samorządu gminy. Cieszę się też razem z wami, że będziecie mieli nowy samochód bojowy, samochód, na który oczekiwaliście dosyć długo. Przyjęliśmy w gminie jeszcze w poprzedniej kadencji, że systematycznie będziemy wymieniać flotę jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, flotę samochodów bojowych. W poprzedniej kadencji otrzymała Róża Czarna, Grabiny. Teraz wy dostajecie. Myślę, że jeszcze w tym roku uda się pozyskać jeden samochód, kolejne w następnych latach. Służycie mieszkańcom, ratujecie dobytek, więc wam się należy mieć dobry sprzęt. Gratuluję odznaczonym. Myślę, że te, na te wyróżnienia zasłużyliście tą pracą, tym, że jesteście do dyspozycji każdego dnia i w każdej godzinie.
Z gratulacjami tak pięknego jubileuszu pospieszyli między innymi Jan Warzecha, poseł R P oraz Piotr Chęciek, starosta dębicki.
Dzisiejsza uroczystość to też jest okazja do tego, żebym tu do Państwa skierował serdeczne gratulacje z powodu takich trzech uroczystości, właśnie jubileuszu studwudziestolecia O S P Borowej, przekazania sztandaru, przekazania samochodu. Nie wiem, czy dobrze słyszałem, ale z siedemdziesiątego siódmego roku był, panie Stanisławie, tak? Z siedemdziesiątego siódmego roku, no i obchody gminnego święta Ochotniczych Straży Pożarnych.
Drodzy Państwo, przedstawiona historia przez pana prezesa Stanisława pokazuje, jak w tej sztafecie pokoleń każdy przysłużył się do rozwoju tej jednostki. I słyszeliśmy nazwisko pana Żydka, świętej pamięci, który mimo różnych funkcji oddawał swój czas i pełnił służbę tutaj w Ochotniczej Straży Pożarnej. Ale każdy z Państwa tutaj obecnych i ci, którzy odeszli, przyczynił się do tego. Ja z ust pana Stanisława słyszałem, że jego marzeniem jest po prostu, żeby się tutaj dokonała zmiana samochodu właśnie tego starego już, można powiedzieć, blisko zabytkowego na dużo młodszy, sprawny technicznie, z lepszymi parametrami samochód. Tego Wam serdecznie gratuluję, że właśnie przy zgodzie władz samorządowych, radnych, pani sołtys i sponsorów, jak tutaj słyszałem, sztandaru, da się zrealizować takie przedsięwzięcia, które zapiszą się w kronice waszej O S P, waszej gminnej. Dla mnie, dla posła jest to też niezwykle ważne, że rozwijają się takie jednostki właśnie w różnych gminach, jednostki O S P, które później służą pomocą w akcjach różnych, jak tu przedtem słyszeliśmy, przy pożarze lakierów.
I nie jest przypadkiem, że w Borowej w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, kiedy przecież nie było państwa polskiego, Ochotnicza Straż Pożarna powstała. Ta straż pożarna skupiała się na ratowaniu życia i zdrowia, ale również na pielęgnowaniu tradycji, historii, tego co najważniejsze dla każdego mieszkańca, dla każdego obywatela Polski, dla każdego mieszkańca Borowej. Nieprzypadkowo hrabia Łubieński, tutaj wymieniany wielokrotnie, człowiek ogromnego patriotyzmu, człowiek, który, e, założył oczywiście, e, oddział Armii Krajowej, który był zastępcą dowódcy, e, trzeciego zgrupowania podczas bitwy na Kałużówce i człowiek w końcu, który został zamordowany czy zastrzelony podczas akcji przez Niemców. I, i to nie bez przyczyny jest osoba wymieniana również jako jeden z założycieli, twórców i osób wspierających Ochotnicze Straże Pożarne. To właśnie w Ochotniczych Strażach Pożarnych przetrwały, e, polskie tradycje, przetrwała historia i bardzo Wam za to wszystko dziękuję. Jestem dumny z tego, że Polska tak wspaniale się rozwija, a równocześnie dba o, o Was, o Wasze bezpieczeństwo, o tą pracę, którą wykonujecie, o ten obowiązek, którym się poświęcacie, chociaż wcale nie musicie.
Jubileuszowe obchody były też jak zwykle okazją do wręczenia druhom medali i odznaczeń. Wręczono złote, srebrne i brązowe medale dla pożarnictwa. Przyznano też osiem odznak Strażak Wzorowy.
Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej w Dębicy o nadanie zastępcy komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Pawła Szkołę, komendanta powiatowego Państwowej
Borowa zagłosowała w dziewięćdziesięciu procentach.
Niezbędne do akcji. Szanowni druhowie, szanowne druhny, gratuluję Wam serdecznie wszystkich odznaczeń, które dzisiaj otrzymaliście.